No nie ukrywam, że y, mieliśmy tutaj plan, żeby wygrać i y, niestety y, ta bramka stracona do przerwy, sposób gry gospodarzy, y, no trochę nas tutaj zaskoczył. Y, nie potrafiliśmy sobie tej gry ułożyć y, w pierwszej połowie. Dużo mieliśmy y, takich strat w środku pola, y, co no, było to y, groźne. Y, Myślę, że ale ta nasza gra już po przerwie na pewno wyglądała zdecydowanie lepiej. Zmieniliśmy trochę ustawienie, zaczęliśmy sytuację stwarzać. No także myślę, ale myślę, że wynik jest tutaj remisowy, sprawiedliwy w tym meczu. Ja bym może tutaj nie już dał spokój z tymi przygotowaniami, wiadomo, wiadomo w jakiej sytuacji jesteśmy. Mamy cały czas nie tylko przygotowania, ale mamy cały czas problem z treningami na boisku, no bo dwa razy trenujemy na głównej płycie, a poza tym no, nie mamy boiska, bo trudno nazwać trening za bramkami takim prawdziwym treningiem, więc, więc dopóki nie będziemy mieli do dyspozycji boiska, to no, trudno jest o poprawę gry, coś jeszcze zrobić, popracować się też z zawodnikami, z zawodnikami indywidualnie. Ale tutaj to myślę, że było, to przyczyną też było, boisko nie było za równe tutaj, tutaj i ta piłka trochę robiła problemów. My próbowaliśmy, próbowaliśmy grać właśnie tą krótszą piłką dołem, gość, gospodarze raczej górą i wszystko do przodu pchali, prawda? No i stąd też właśnie dużo strat, dużo niedokładności, to zresztą zauważyłem tutaj na początku.
Również podkreślę to, co tutaj trener powiedział Jabłoński, że plan był trzy punkty. Nie jesteśmy na pewno zadowoleni, jeśli chodzi o wynik. Zdajemy sobie sprawę z naszej, z naszej sytuacji. Punktujemy tylko w ostatnich dwóch meczach. Na pewno za mało. Natomiast po bramce, no powiem tak, czy ostatnie dwa, trzy dni cały czas skupiałem zespół na tym, żebyśmy próbowali bardzo mocno strzelić pierwsi bramkę. Udało nam się to, no ale to pokazało jeszcze, że troszeczkę za mało, żebyśmy mogli wytrzymać. No trzeba zagrać mecz bez, bez błędu i w tej sytuacji, kiedy Damian jeszcze nas uratował, no to, no to nie może być takie coś, że, że jesteśmy spóźnieni we własnej piątym meczu. A i te, mówię, te bramki, bramki, które tracimy, no to niestety gdzieś ułamek sekundy jesteśmy cały czas spóźnieni. Pierwszy punkt w Chojnicach, mówię, no jakbyśmy wcześniej nie przegrywali, pewnie, pewnie inaczej on by smakował, natomiast mówię, dzisiaj jest to troszeczkę za mało. Wiemy, jaki układ jest jeszcze, jeszcze tych meczy. Będziemy się starać w końcu o, o tutaj w Chojnicach o, o zwycięstwo, bo przecież wiemy, że to była nasza twierdza. Dzisiaj, dzisiaj idzie nam bardzo, bardzo ciężko, natomiast było widać że zespół, zespół chce, ale to jest, powtarzam, troszeczkę e, tak w tygodniu, w tygodniu wszystko wygląda dobrze i myślę, że ten mecz troszeczkę, troszeczkę może w, mniej, w mniejszym wykonaniu naszym lepszym, tak, niż z Rozwojem, który przegraliśmy trzy jeden, a dzisiaj, dzisiaj zdobyliśmy punkt. Hmm. Uważam, że stać nas na pewno na zwycięstwo, ale musimy, mówię, strzelić pierwsi bramkę, no i nie stracić, a, ale na razie mamy z tym problem.